No i przed nami ostatni meczyk. Czyli tak, mamy Legiona, Klauna, Spirit, Myers, Demogorgon oraz Unknown. I Demogorgon zdecydowaną przewagą wygrywa. Na killerze ponownie Zaf. Mapa to Stary Ormond. Akurat Zaf zaczyna w mainie. To ciekawe. Widzimy wszystkich surwów, także wiemy już, że Zaf gra perka od Nemezisa. Tutaj nie ma palety, ale mamy za to Alusię, która dostaje bardzo szybko hita. Nie decydujemy się na skok. I Alusia tutaj dalej jest na palecie, będzie raczej zrzucała. Oj, bardzo ładnie tutaj Zaf zagrała. Lecimy na maina. Nie dogoniła niestety, zabrakło. Zabrakło, będzie rzut palety. Aj. Niestety, nie udało się. Już słyszymy maina robionego. Czy będzie tutaj podejście? Tak, podchodzimy do maina, słyszymy osobę, która odbiega. I biegniemy za nikim. Już tutaj osoba wróciła na generator. Jest to Amirka. Drugi generator też jest, jak słyszymy, robiony. Będzie... Oj, niestety zabrakło trochę odległości. Tutaj długo Amirka może ją potrzymać. I griduje. Więc Bloodlust się powoli załącza, a my będziemy mieli raczej hita. Tak też się dzieje. I dalej biegniemy prosto do kolejnego renderu. Nie decydujemy się użyć dasha. Będzie o okno. Bardzo ładnie tutaj udało się złapać przez Zaf Amirkę. I będzie pierwszy hak. Póki co nie postawiliśmy żadnego portalu. Tak swoją drogą. No ten generator nie był robiony. <laughs> Pierwszy generator pęka. Widzimy osobę, która biegnie pod hak. Jest to z Filipek ze swoim sprintem, który... No nie wiem, czy nie przy... No właśnie. Czy nie przypłaci tego życiem, ale jednocześnie Zaf uderza M1, a Filipek zrzuca paletę, przez co tutaj kupuje czas drużynie i będziemy biegać na górę. Tam są dwie palety po dwóch stronach. Jedna tutaj na górze, jedna po drugiej stronie na zewnątrz, na balkonie. Podnosimy Filipka. Amirka, what the fuck? Amirka, jaki piękny save! Że to weszło? Ała, szapoba. Kolejny generator pęka. Zajebisty save'ik. Też bym chciała takie robić. Nie decydujemy się na okno, zabrakło niestety trochę tutaj tego dasha, a Filipek decyduje się teraz na okno i jeżeli nie będzie tutaj latary, to raczej to się skończy kolejnym hakiem.
Nie idziemy tam, decydujemy się bliżej środka podejść. I jest to drugi hak dla ZAW. Nie niszczymy tej palety, jednocześnie nie mamy innych portali postawionych. Widzimy tutaj z Barbecue and Chili aurę jednego z surwów. Stawiamy drugi portal i idziemy pod hak. Widzimy jedną osobę, która biegnie na szaka, oddala się na szaka. W tym czasie kopiemy generator i wracamy. Będziemy wracać pod hak prawdopodobnie. Tak też się dzieje. Mamy tutaj Alusię. No i szkoda, że tej odległości brakuje. Szkoda, naprawdę. Widzę, że Zaw się stara. No i właśnie ta paleta, która wcześniej nie została zniszczona, teraz się odbija na killerze negatywnie. Nie wiemy, co robimy, ok? Niszczymy w końcu tę paletę, która jest irytująca. Zostawiamy Alusię, biegniemy za Filipem. Filip tutaj zakręca do ruinek. Cały czas nie mamy muzyki z Chase'a, tak jakbyśmy nie łapiemy tego Chase'a, dopiero teraz złapaliśmy. Czy będzie tutaj skok? Oj, kolejny generator pęka, to już jest trzeci generator. Oj, oj. Była chyba chęć dasha, ale jakaś dziwne to było przed chwilą, ale końcowo hit Filipek dostał. Więc tutaj będziemy znowu za nim iść. Filipek już raz wisiał na haku, więc jest szansa tutaj go wyeliminować z gry. Czy to jest Amirka przyczajona? Jest Amirka przyczajona z latarką, także zawsze jej spodziewała. Nie podnosimy Filipa, dalej komitujemy tutaj Amirkę, która zrzuca paletę, oślepia, a my decydujemy się zniszczyć tę paletę. I czy podniesiemy w końcu Filipa? Czy boimy się? Czy będzie jakiś background player? Nie było background playera. Idziemy na hak z Filipem. To już będzie dla niego, no właśnie, drugi czy trzeci? Drugi hak dla Filipka. Widzimy jedną osobę, która odbiega. Jedną osobę przy generatorze. Szkoda, że tam nie mamy portalu, byśmy od razu mogli się przeteleportować. To tak musimy iść pieszo na swoich małych łapkach. Kopiemy generator. Stawiliśmy portal, a w tym czasie kolejny generator pęka. To już będzie czwarty generator.
Chcemy chyba wrócić pod hak. Wracamy pod hak. I domyślam się, że może być jakaś eliminacja. Alusia z tej strony tutaj przychodzi na ratunek. Pytanie, czy będzie komitowanie za Alusią, czy eliminacja Filipa. Idziemy za Alusią. Biegamy na maina. O, i będziemy grali na palecie. Aj, szkoda tutaj, że jednak był stun. Chyba za duża odległość. No niestety za daleko tutaj była, żeby... O, bardzo ładne zrzucenie palety zakończone zniszczeniem przez Demogorgona. Szkoda, że tutaj tej odległości brakuje podczas dasha. No, szkoda. Biegniemy za Alusią. Tutaj ciężko będzie wykręcić na tych bałwanach. Kiedyś myślałam, że to są te bałwany z eventu. A że to nie wchodzi, to trochę dziwne. To już myślałam, że to wejdzie akurat. Ale mamy tutaj powalenie. Ciekawe, gdzie jest Amirka, bo możliwe, że tutaj gdzieś niedaleko właśnie. Z latarką, ale raczej ona będzie odbiegać, nie będzie ryzykować z latarą, chociaż może, kto wie, nie decydujemy się podnieść Alusi. Amirka jednak tutaj przyczajona, ale ona nie ma background playera. W tym czasie ostatni generator pęka i mam wrażenie, że może jakieś ścinki ma Zaf. Wydaje mi się, że jakieś ścinki to są. Kurczę, ostatnia osoba zostaje podniesiona. Myślałam, że jednak tutaj zabrakło, że jednak tutaj uda się położyć z powrotem na ziemi Alusia, ale jednak nie. No i Alusia ładnie zrzuciła paletkę, biegnie do kolejnego renderu. A my w tym czasie próbujemy jakoś dorwać. Ona odbiegła na lewo. Jest tutaj. Będzie kolejne zrzucenie palety. Dużo tych palet, nie powiem. Pamiętamy, że Alusia ma Dead Harda, ale nie pamiętam, czy ona wisiała w ogóle, bo jeżeli nie, no to wiadomo, no trudno, żeby użyła Dead Harda. Raczej jest to niemożliwe. Nie decydujemy się jej podnieść, to jest ciekawe. Brama tutaj już jest prawie 99. Zrzucałem paletę, mamy hita. Możliwe, że chcę mieć po prostu eliminację Filipka w tym czasie. Filipek ma defuka chyba. Oj, wbiega na killera. Czy go podniesiemy? Nie, nie decydujemy się go podnieść. Mori? Czy ty robisz? Okej. Podnosimy jednak Filipka. Oj, latarka ambitna, ale nie. A to jednak chyba jest ten background player. Wtedy jakoś tego nie odczułam, jak Amirka... Jak wtedy Filipek leżał. Kolejny hak, jednocześnie ostatni dla Filipa. Przydałby się jeszcze ten jeden chociaż hak dla Zaf. Mamy tutaj jedną osobę z Kitraną. Jest to Alusia, ale ona nawet nie jest ranna. Szkoda, że nie mamy Amirki.
Żeby tutaj ten pościg się szybciej skończył. Jeżeli chodzi o to, że surf jest na jednego hita, a nie na dwa, tak jak Alusia. Oj, Alusia tutaj rzuci paletę. Oj, no coś tutaj się dzieje dziwnego. Ja mam wrażenie, że coś z internetem jest u Zaf, albo no nie wiem, ale bardzo dziwne to jest, że tak jakby jej cofało podczas tego dasha. Ja to widzę, wy też to widzicie. Bardzo dziwnie czasami. No coś może jest po stronie gry. Oj, Wiktor jest zdrowy, to nawet nie... Gdyby to Amirka otwierała, to byłoby trochę lepsza sytuacja, gdybyśmy ją mogli jeszcze zeslagować. A w tym momencie, no właśnie, tutaj brama jest 99. W tym momencie Alusia może odbiec na drugą stronę, uleczyć się z Amirką, a pogoń zdrowego surwa no w tym momencie może nie wyjść na dobre dla Zaf, no ale zobaczymy. Jeszcze wszystko się może zmienić. Oj, wbiegamy na killera. W tym czasie, no właśnie pytanie, co robi Amirka? Czy otworzyła już drugą bramę, czy leczy się z... No właśnie, druga brama jest otwarta, druga brama jest po prawej stronie od killera. O, tą też otworzyliśmy, są wszystkie surwy. A w tym czasie Alusia zostaje wyleczona. No pytanie, co zrobi killer? O, próbujemy złapać Wiktora. Tutaj będzie cover. Więc pytanie, właśnie tutaj odbiega już na drugą stronę Wiktor. Komitujemy Wiktora? Nie. Decydujemy się uderzyć Alusię, wygonić ich może z bramy, ale oni nie wyjdą z bramy, chyba że biegniemy na Szaka, na włas. No i prawdopodobnie dwie ucieczki mamy. Nie, jednak ta brama nie była otwarta. Myślałam, że ta druga brama jest otwarta. No i mamy dodatkowy hak dla Zaf. Myślałam, że ta druga brama też już jest otwarta, a tutaj okazuje się, że tylko jedną otworzyli w tym czasie. Także gratulacje. A na killerze tym razem Amirka. A mamy nieco inny perki niż tutaj prezentowała Za wcześniej. Stawiamy pierwszy portal dość szybko na mainie. Szukamy surów, na razie nikogo nie znaleźliśmy. Widzimy dwójkę. Black Day tutaj zakręca na ruinki. I będzie prawdopodobnie pierwszy hit. Chyba że tutaj będzie paleta. Będzie hit. Chyba dramaturgia się nie udała. <laughs> Tylko tyle mogę powiedzieć. No cóż, dramaturgia value. Bywa i tak.
Mamy pierwszy hak dla Amirki. O, i zbagowany pasek otwórz portal. <laughs> Stawiamy drugi portal. I patrzymy sobie, kto co robi. Biegniemy do portalu chyba tego na mainie, dokładnie tak. Słyszymy, że gen był robiony, ktoś odbiega od niego. Mamy jeszcze scratch marki. Szybko kopiemy. A jeszcze przy okazji, jakby ktoś nie zauważył, a możliwe, że nie zauważyliście, mamy Pain Reza granego. Także haki tutaj były użyte na Pain Rezie. Nie trafiamy Zaf. Zaf w tym czasie rzuca paletę i używa Leafa. Fajnie, akurat udało jej się uciec. Dobre wykorzystanie tego perka. Wbiegamy do drzwi i wracamy z powrotem na maina. Także taki slalony robimy. Kończą się one hitem. I biegniemy do kolejnego renderu. A tutaj był robiony generator, więc to nie jest do końca chyba dobre miejsce. Generator pierwszy pęka, a my słyszymy Zaf, która jest ranna. Przed nami tutaj będzie paleta. Oj! Też nie trafia. Ciekawa jestem, czy to jest kwestia Demogorgona, czy internetu, czy po prostu graczy. Nie mam pojęcia, bo u Zaf mieliśmy ten sam problem. O, i Amirka ambitnie uderza w powietrze. Gdyby powietrze mogło wisieć na haku, to by wisiało. Widzimy Astę, która zupełnie niepostrzeżenie przechodzi <laughs> pomiędzy skałkami, dostając hita. Ale prawdopodobnie jak nie będzie stuna, to będzie to, no właśnie, będzie hit, będzie prawdopodobnie hak. Mamy drugi hak i wracamy na maina. Kopiujemy sobie generator. Czy stawimy portal? Stawimy portal. I czy pójdziemy ze scratch markami? Nie, pójdziemy tam, gdzie jest generator. Słyszymy tutaj surwów. Tak. Prawie mam Black Day. O, dramaturgia znowu użyta. Ciekawe, co tym razem się wylosowało. No wiecie, jak to jest z dramaturgią. Wszystko się może zdarzyć, używając dramaturgii. Raz cię stroluje, raz cię uratuje. To już nie ma palety, więc będzie to zaraz prawdopodobnie hit. Mamy hit. I wbiegamy na maina. Czy będziemy wybiegać po lewej stronie na okno? O, wybiegamy w ogóle z maina, ale nie. Dobra, komitujemy. Otwieramy sobie maina. I szukam Black Day.
Kolejny generator pęka, to już drugi. Oj, tutaj jest ryzykowne miejsce do... No właśnie, jeżeli nie ma balance landingu, a balance landingu nie ma, no to właśnie skończy się hitem. No i mamy kolejny hak dla Amirki. Wracamy na maina. Słyszymy surwa, który biega na górę, ale my decydujemy się kopnąć generator. Przyznam, że nie wiem, czy nie lepszym wyjściem tak naprawdę dla Amirki zamiast tego Pain Reza nie było granie popa. Trochę wydaje mi się, że to mogłoby ugrać grę. A w tym momencie ten Pain Res może oczywiście jeszcze zostać użyty w przyszłości. Ale no tutaj na pewno już w tym momencie zrobiłby większą presję na surwach. Biegniemy za Boldziksem. Wychodzimy z maina. I tutaj będzie paleta po prawej stronie. Nie zdąży. Biegniemy chyba na szaka. Tak, biegniemy na szaka, tam jest jeszcze paleta, tam jest też generator. Zostawiamy Boldziksa, nie decydujemy się gonić na szaku. Postawimy prawdopodobnie portal. O, mamy Black Day. O, mina. I dramaturgia użyta po raz kolejny. Co się wylosowało? Ponownie wylosowało się nieszczęście. No niestety, unlucky, unlucky. Dramaturgia nie oddaje w tym meczu przynajmniej. Słyszymy mocno zrobione geny, ale tutaj będą haki plagi. A nie, tutaj Black Day już chyba na hakach plagi nawet był, więc niestety value z tego nie będzie. Uderzamy generator i biegniemy za Zaf, która tutaj zrzuci paletę. No, zamiast dasha dostajemy M1. Nie idziemy na generator, biegniemy za Zaf. Będziemy ją skracać przez górkę. Zaf nie zawraca, biegnie prosto. Oj! Nie wiem, czy tutaj właśnie mówię kwestię jakiegoś problemu z internetem, czy o co chodzi. Ale coś ewidentnie z tym Demogorgonem dzisiaj jest nie tak. Wracamy na maina, który był mocno kręcony. No i w dwójkę wykręcony zostaje, także tutaj kolejny generator dla drużyny. No i będzie dash zakończony sukcesem. Tutaj jeszcze Bodzi spróbował jakoś ładnie zakręcić, ale się nie udało.
No, próbujemy jak najbliżej tego generatora jednocześnie powiesić. Idealnie hak się zrespił w dobrym momencie. Mamy też hak plagi. Także kolejny hak dla Amirki. No i idziemy do generatora. Przy domku widzimy ranną Zaw. Staramy się skrócić. Tam już chyba nie ma palety, więc gramy tylko filar z oknem. No, bez żadnej... Chociaż ma Zaw gibką od Fęgowej, ten perk. Więc jest też szansa, że może to ugrać, prawda? Jeżeli zrzuci paletę i przez nią przeskoczy. No ale niestety wskakuje wprost w szpony Amirki, więc będzie to kolejny hak. No i jednocześnie kolejny pain res. Stawiamy portal i będziemy się teleportować do generatora po drugiej stronie. Czy ktoś tam jest? Niestety nikogo tam nie ma. Więc prawdopodobnie jeszcze będziemy... O! Słyszymy niszczące się portale. Kopiemy generator. I decydujemy się pieszo podejść do generatora, który wybuchł. Postawić kolejny portal i udać się w kierunku Boldziksa. A jednak rezygnujemy z Chase'a, wracamy pod domek. Tam powinny być dwie osoby. Jest tutaj skitrana Asta. Ja ją widziałam. Ciekawe, czy Amirka też. No w tym momencie na pewno ją widziała. Trudno jej nie zauważyć, kiedy wskakuje ci na twarz. Ale to może być taktyka. Często jest grany ten render, który wcale nie jest taki bezpieczny. No i to kolejne powalenie dla Amirki. I jednocześnie kolejny hak. Drugi dla Asty. Wszystkie pain resy wykorzystane. Będziemy wracali pod jednego z genów, pod jeden z genów. No i mamy scratch marki w drugą, nie, w dobrą stronę idące. W drugą stronę, tak mi się też wydawało, że chyba w drugą stronę, że tutaj nikogo nie ma po tej stronie. W drugą ktoś pobiegł. Decydujemy się pooglądać mapę. Bardzo ładna, biało, śnieżnie. Wracamy pod hak.
Gdzie jest już wyleczona Asta. Na palecie jest kolejna osoba tutaj, która prawdopodobnie ją zrzuci. Tak też się stało. I wbiegamy na maina z Boldziksem i z Astą. Mamy stuna. I wychodzimy, wracamy do generatora. Nie, gonimy Boldziksa. Ale tutaj nie ma żadnego lifa granego. Niszczymy kolejną paletę. Wchodzimy na górę maina. Tutaj jeszcze są te good palety po dwóch stronach. Po lewej stronie powinna być paleta. Oj, po tamtej stronie była paleta. Także to będzie hit. Wchodzimy na maina, będziemy ją skracać. Nie, w drugą stronę pobiegła. I wchodzimy z powrotem na maina. Nie, będziemy zakręcać do generatora, który został wykręcony. Zrzucamy paletę. Nie, gridujemy. Niedługo się powinien naładować kolejny... O, rezygnujemy z tego. Ciekawe. Myślałam, że będzie tutaj pościg. A my wracamy do generatora. I mamy ranną Zaf, która zeskakuje z okna. Jak wiemy, ma lifa, więc aktywuję go. 4 generatory zrobione. Tutaj Zaf wykorzystuje okno i wbiega z powrotem do maina. No i raczej to już będzie hit. Wieszamy Zaf i jest to dla niej drugi hak. Tutaj Asta, przepraszam, Boldzik jeszcze się kręci. Będzie zrzucenie palety. Będzie zrzucenie palety. Oj, to będzie podmianka. To będzie podmianka. I mamy Astę z latarką, więc tutaj pewnie jest chęć pomocy, ale no nie wiem, jak to się skończy. Na razie sama potrzebuje pomocy. Dwie osoby leżą, trzecia jest ranna. I podnosimy Boldziksa. Dla Boldziksa jest to drugi hak. A, szybkie tapnięcie, takie taneczne takie. Podnosimy Astę. I idziemy do haka. Ostatni hak był to dla Asty. Więc została dwójka w grze.
W tym czasie Boldzik zostaje wyleczony. A raczej sam się wyleczył, bo jak rozumiem ma tego perka, który powoduje, że po zejściu z haka jest okaleczony, a potem jest od razu zdrowy po chyba 20 sekundach. Nie pamiętam, czy dobry czas powiedziałam, ale chyba to gra. My idziemy na szaka z Zaf. Kierujemy się w tamtą stronę. Nie zakręcamy tutaj. Oj, oj. Ciężko może być. Oj, mamy powalenie. Decydujemy się podnieść. Pamiętajmy, że włas jest na szaku, prawdopodobnie. Więc pewnie się tam Amirka od razu uda. Tak też się dzieje. Idziemy na szaka. Pytanie, co robi Boldzix? Czy może ma klucz? Czy może ma jakiś inny plan? Nie, ma plan podejść. <laughs> Ale Amirka nie daje. Nie daje. Nie daje zamknąć. Czy będzie przekupstwo? Chyba będzie przekupstwo, kochani. Albo to będzie fake. Jeżeli Boldzix ucieknie, to będą nadal 2 punkty więcej dla drugiej drużyny. Także zobaczymy. O, Amirka nawet na skałkę wbiegła. O, proszę, jaka szalona. A wy tak umiecie? Pewnie nie umiecie. Tutaj popisy. Bardzo ładna skałka, bardzo ładna. No i mamy jedną ucieczkę, czyli 2 punkty dla drugiej drużyny. Bardzo Wam dziękuję wszystkim za udział. Drużyna krwiożerczych Kakapo zajęła cudowne drugie miejsce, także gratulujemy drużyno krwiożercze Kakapo w składzie Boldzix, Zaf, Blackday oraz Asta. Super Wam poszło, ogromne gratulacje dla Was. Zaś drużyna Żarłoczne Gyaty uzyskała pierwsze miejsce i tutaj w składzie Filipek, Amirka, Alusia oraz Wiktor. Także gratulacje dla Was, super poradziliście sobie, mam nadzieję, że Wam się podobało. Dziękuję Wam za udział, dziękuję Wam za obecność, dziękuję Wam za wszystko. Mam nadzieję, że Wam się podobało.
Dziękuję bardzo Wam za uwagę. Jesteście super, ja dobrze o tym wiem. Życzę wszystkiego najlepszego Wam, pięknych wrażeń i spełnionych marzeń.